No i jesteśmy w jakimś ładnym miejscu nie Cześć dziewczynki, co robicie? Puśtamy się mhm. chyba. A tu huśtawki inna macie? No szczęka macie. A to o Bernatka, wzięłaś kosy, to zaraz mi się przypominają takie. Trzyma się, trzyma się. Trzyma się, trzyma. Trzyma. Mam takie brzydkie myśli. Trzyma się mocno? No jak tam rodzinka Kowalczyków? Nie ma nawet kosza żadnego, żeby spoko, spoko, spoko. to zrobić. co zabieramy z powrotem, nie? Ale ci co? No to nie wiem, no pytałem się Seba, no to mówi, że można im Śniadanie no. na trawie. W roli głównej Zbyszek Kowalczyk i Bernardka Kowalczyk. Reżyseria Piotr Stefański. Tak, reżyseria Piotr Stefański. Scenariusz życia. życie. Aha, Madzia mija jej. A tam z tyłu słynny soccer, rapper co Wiesz, co myślę, że tutaj to chyba nie za bardzo, bo nawet jak spojrzysz, to nigdzie, nigdzie nie ma śladu po jakimkolwiek grylowaniu, ale gdzieś tam bliżej wody wśród komarów. pobujasz się, Zosiu? A zaśpiewaj coś. Ach, dobra. Co ta linia daleko sam miasta. Bardzo ładnie. Puśstać, pochuśta. Po A mnie powuści. Ale... mnie powuszta! A mnie powuszta! Po Zaraz ktoś się pochuśta. Ale zielono. Ale piękna pogoda. No dobra. To zakończę. Wiecie, stru, wiecie, że przy strumyku to tam można nawet tego. Albo w strumyku na bosy sobie tak chodzić. A co można? W strumyku. A można wodę ze strumyka pić? Można. Mamy zaświadczenie z sumyki. Można być słodka, no ale czy jest... Czy nie ma bakterii? Toż te kanapki jemy. te kanapki jemy. Słone to jest... Mam, mam. A ten? Ja to myślę, że będzie można. Tylko nie mamy butelki plastikowej innej, bo przecież trzeba by jakąś na wodę plastikową Ta -ta. butelkę nie dzielić. A mineralną mamy jedną, także nie wylejemy mineralnej, wody. Kupie można będzie zalać. Kupujmy. A ja mam inny talerzyk, Mam malutki talerzyk tutaj. No dobra.